Jaki będzie wynik? A dzisiaj optymistycznie 3-0 dla Zagłębia. Nie wiem, kto strzeli, niech strzela młodzież.
Reguła! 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 Ile goli ma Zagłębie? A Śląsk? Dziękuję!
Witam serdecznie na materiale vlogowym z meczu Zagłębia. Dzisiaj podejmujemy Śląsk Wrocław. 4 listopada 2024 roku. Pogoda iście angielska. Zapraszam na kulisy tego spotkania. Jaki to jest mecz dla kibiców Zagłębia i Śląska? Chyba nie muszę tłumaczyć. Najważniejszy mecz w sezonie. Tak więc dzisiaj Zagłębie liczymy na zwycięstwo. Policji dzisiaj sporo, nawet na pubie jest ich bardzo dużo. Tak więc dzisiaj mobilizacja dolnośląskiej policji. A jeżeli chodzi o samo spotkanie, to liczę na zwycięstwo Zagłębia. Skromne, nawet 1-0. Ważne, żeby to spotkanie wygrać. Ostatnie derby, jakie miało miejsce w Lubinie, miało miejsce w grudniu zeszłego roku. Mnie na ich nie było, bo byłem wtedy chyba na Teneryfie, o ile dobrze pamiętam. I są w ogóle to pierwsze derby w tym roku kalendarzowym. Na moim kanale ostatnio nie oglądaliście relacji z meczu Zagłębia, bo jak graliśmy z Jagiellonią, to ja byłem w tym czasie na urlopie w Turcji, więc ominęło mnie to spotkanie. Dzisiaj powracam na stadion. Ostatni mecz, jaki Wam relacjonowałem w Lubinie, to było chyba spotkanie z Radomiakiem. Od tego czasu trochę czasu upłynęło. Zagłębie sporo meczy zagrało. Dzisiaj forma jest taka, można powiedzieć, w kratkę. Śląsk ostatnio punktuje i naprawdę dzisiejsze spotkanie może być ciężkie. A wiadomo, derby to też inne przygotowanie do tego spotkania. Mam nadzieję, że nasi piłkarze to dźwigną i wszystkie niesnaski, jakie były między kibicami a zawodnikami, po dzisiejszym meczu znikną, bo ten mecz jest po prostu najważniejszy w tej rundzie. Chociaż ważniejsze są mecze Pucharu Polski, ale jeżeli chodzi o ligę, Śląsk po prostu musi zostać pokonany. We Wrocławiu rozeszły się wszystkie bilety, jakie kibice Śląska otrzymali na to spotkanie. Pewnie będą wspierać ich przyjaciele z Legnicy, a w Lubinie, z tego co licznik pokazywał, ma być ponad 8000 kibiców, ale pełny przodek, tak więc doping dzisiaj na dzisiejszym meczu będzie naprawdę fantastyczny i miejmy nadzieję, że piłkarze dadzą z siebie coś z wątroby i doping poniesie ich po 3 punkty. Naprawdę liczę mocno na te 3 punkty. Jestem zafiksowany dzisiaj na tych 3 punktach. Musimy to wygrać. Po prostu chcę. Dawno nie oglądałem zwycięstwa Zagłębia w fajnym stylu na naszym stadionie, a dzisiaj nawet to minimalne zwycięstwo mi wystarczy i będę z tego w pełni zadowolony. I ogólnie dziękuję Wam, że z takim zaangażowaniem oglądacie moje okołomeczowe materiały. Dziękuję za każde wyświetlenie i zostawcie subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Będzie mi naprawdę bardzo miło, jeżeli to zrobisz, bo oglądasz te filmy. To takie Twoje zaufanie w moją stronę.
W końcu udało nam się wejść, bo jebana policja robi problemy, to jaki dzisiaj będzie wynik?
Jaki będzie wynik? A dzisiaj optymistycznie 3-0 dla Zagłębia. Nie wiem, kto strzeli, niech strzela młodzież.
21 sekund potrzebował Grzybek na strzelenie pierwszej bramki. Elegancko!
Na mecz dzisiaj jeszcze oglądać telefon.
Po pierwszej połowie 1-0 dla naszego zespołu. Mogliśmy prowadzić więcej. Śląsk też w sumie miał swoje okazje, ale mimo wszystko
Zagłębie Lubin!
damy okazję speakerowi. Nie jest najgorzej po pierwszej połowie, bo mogło być gorzej, a naprawdę nie wyglądamy źle po pierwszej połowie i naprawdę jestem zadowolony. Teraz wchodzi młody Reguła za Radwańskiego, więc mam nadzieję, że w drugiej połowie trochę ruszymy bardziej ofensywnie i czeka na nas fajne widowisko.
A w zespole KGHM Przerwie nastąpi.
2-0. Wchodzi Judasz.
Ja mam apel skierowany do fanów Zagłębia. Takie środki są na stadionach zakazane.
Widziałeś?
Komunikat kieruję także do fanów Śląska Wrocław KGHM Zagłębie Arena. Zgodnie z ustawą o imprezach masowych takie środki na stadionach.
Przerwa w grze przez odprawę kibiców. Póki co 2-0 dla naszego zespołu. Wdowiak na 2-0. Trzymamy to do końca spotkania. Tak więc zwycięstwo w 53. derbach Dolnego Śląska jest coraz bliżej.
Gdzie to ma cały Dolny Śląsk! Numer 44!
Warto, warto!
Marcel! Reguła! Marcel! Reguła! Marcel! Reguła! Ile goli ma Zagłębie? A Śląsk?
Chuj!
Dziękuję!
Co bramka Marcela Reguły z przewrotki, palce lizać. Dobił, dobił Śląska.
Miedziowi, jedno ważne pytanie! Kto wygrał mecz? Kto? Kto?
Poniedziałek, godzina 23. Czuję się, jakbym wracał po meczu pucharowym. No to tylko koniec kolejki Ekstraklasy i to 14 kolejki. Zagłębie pokonało Śląsk Wrocław 3-0. Już nie pamiętam, kiedy Zagłębie mi sprawiło taką radość po meczu domowym u siebie. I naprawdę jestem mega zadowolony. Ale teraz jestem pełen emocji i nie będę podsumował tego meczu, ale bramka Marcela Reguły, ozdoba tego spotkania i mam nadzieję bramka kolejki. Jutro na spokojnie jak wstanę, to podsumujemy to spotkanie. Spokojnej nocy i widzimy się rano. Dla Was to tylko chwilka. Przymknijcie oko i zaraz będzie podsumowanie. Piękny to jest wtorek po zwycięstwie w derbowym spotkaniu ze Śląskiem Wrocław. Naprawdę wygraliśmy ten mecz przekonująco. Nie było to męczenie buły, a naprawdę fajny, otwarty mecz w naszym wykonaniu. Zawodnicy od samego początku wiedzieli, o co grają i dlatego tak szybko padła bramka, bo już chyba w 18 sekundzie Grzybek strzelił bramkę na 1-0.
I to naprawdę pomogło ułożyć to spotkanie. Dzisiaj nikt nie może powiedzieć, że Zagłębie wygrało niezasłużenie. Byliśmy lepsi przez całe 90 minut. A bramka Reguły w tym meczu była prawdziwą wisienką na torcie. Trener Włodarski, szef, nie bał się zagrać ofensywnie i chwała mu za to, bo obejrzeliśmy naprawdę fajne widowisko i warto było wybrać się w poniedziałek na stadion, żeby zobaczyć to na własne oczy. Jestem mega szczęśliwy dzisiaj i takiego Zagłębia chcę oglądać w każdej kolejce. Dziękuję Wam bardzo za to zwycięstwo i do zobaczenia na następnych meczach. Siemano!